Matka uderza swoją córkę i mówi: nie chcę córki takiej jak ty. Bliski brat natychmiast mówi: przepraszam mamo, proszę, nie bij mojej siostry. Jest jeszcze mała i nie rozumie. Przebacz jej. Siostro, szybko przeproś mamę. Córka odpowiada ze złością: mamo, przestań. Kocham Yanga i Yang mnie kocha. Ten policzek tylko utwierdził mnie w mojej decyzji. Po tych słowach odchodzi. Jej brat próbuje ją zatrzymać, ale nie ogląda się za siebie. Ja wziąłem ślub 8 kilometrów stąd, ale nigdy nie przypuszczałem, że w ciągu zaledwie 6 miesięcy moje życie tak się zmieni. Maria mówi do swojego męża: dziecko jest głodne, w domu nie ma mleka w proszku. Proszę, idź i kup. Jej mąż odpowiada gniewnie: dlaczego sama nie możesz iść? Czy nie widzisz, że jestem zajęty? Sama powinnaś zająć się dzieckiem. Nie mam żadnych pieniędzy. Chwilę później Maria dzwoni do swojej przyjaciółki i mówi: cześć Mala, czy możesz mi pożyczyć 5000 juanów? Ostatnio miałam wysoką gorączkę i muszę kupić mleko dla dziecka. Jej przyjaciółka stanowczo odmawia. W tym samym czasie jej mąż mówi: daj mi trochę pieniędzy, chcę iść z przyjaciółmi na kolację. Maria bezradnie odpowiada: nie mam pieniędzy, nie mogę nawet kupić mleka dla dziecka. Mąż mówi zimnym tonem: nie masz pieniędzy? W takim razie sprzedaj swoje złoto. Maria mówi: to jedyna rzecz, którą zostawiła mi moja matka. Mąż zabiera je i mówi: wyszłaś za mnie, wszystko co masz należy do mnie. Po czym odchodzi. Tymczasem matka, patrząc na zdjęcie córki, płacze i mówi: gdybyś była blisko, mogłabym się o ciebie troszczyć i wiedzieć, jak żyjesz. Widząc jej stan, pan Chips podchodzi i mówi: nie martw się mamo, zabiorę cię do córki. Tymczasem Yang zakłada bransoletkę z złota swojej żony na nadgarstek swojej dziewczyny. Dziewczyna cieszy się i mówi: och, to jest piękne, dziękuję kochanie. W tym momencie Maria przychodzi z warzywami i widzi ich rozmawiających z miłością. Maria woła: Yang, podchodzi i mówi: mówiłeś, że pracujesz w firmie. Kim jest ta kobieta? Yang odpowiada surowo: dlaczego nie opiekujesz się dzieckiem w domu? Co tu robisz? Dziewczyna złośliwie mówi: to twoja żółta żona, spójrz na nią. Nic dziwnego, że jej nie lubisz. Maria pyta z bólem: Yang, czy ty też tak myślisz? Dodaje: a dlaczego dałeś jej moją bransoletkę? Oddaj ją mi. Podchodzi, a Yang popycha ją i uderza. Maria płacząc mówi: Yang, dlaczego tak mnie traktujesz przy niej? W tym momencie przychodzą jej matka i brat. Maria ze łzami mówi: byłam ślepa, że zakochałam się w takim człowieku. Yang krzyczy gniewnie: dziś dam ci lekcję. Znowu podnosi rękę, ale matka natychmiast się zbliża i daje mu policzek. Yang jest zaskoczony. Pan Chips natychmiast uderza Yanga i mówi: nikt nie może skrzywdzić mojej siostry, a ty masz czelność ją bić. Ostrzegam cię, natychmiast wynoś się stąd. Yang krzyczy gniewnie: nie skończę z tym tutaj, i odchodzi ze swoją dziewczyną. Matka przytula córkę i mówi łagodnie: nie martw się moja córeczko, jestem tutaj, będę dobrze dbać o ciebie i o dziecko. Więc przyjaciele, widzieliście, jak szkodliwe może być poślubienie obcego człowieka i opuszczenie rodziców. Ale cokolwiek się wydarzyło, matka nie porzuciła swojej córki i sprowadziła ją z powrotem do domu. Jak myślicie, czy decyzja matki była słuszna? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach, polubcie wideo i subskrybujcie kanał. Dziękuję.